Z Ewangelii według świętego Mateusza. Ile mi dacie, jeśli wam go wydam? Oni postanowili dać mu 30 srebrników. Są takie życiorysy, które w całości oparły się na systemie winien i ma, na takim kodeksie handlowym, w którym człowiek nieustannie wymienia towary i usługi na pieniądze, pieniądze zaś na towary i usługi. I to staje się głównym kryterium sensu życia. I ta wymiana dóbr, to handlowanie, nieustanne zamienianie jednego na drugie staje się centrum całej historii, staje się modus operandi, sposobem postępowania. Ale takie życie nie jest warte przeżycia. Kiedy tak wymieniamy i wymieniamy, handlujemy, próbujemy zdobyć, troszeczkę więcej z życia wyciągnąć, osiągnąć, kogoś oszukać, kogoś zrobić w konia, komuś <clears throat> wydrzeć chociaż grosz, wtedy okazuje się, że z rozpędu sprzedajemy także to, co najcenniejsze i to, co jedyne mogło naszemu życiu nadać sens, oddajemy za bezcen. Samych siebie oszukujemy na tych nieustannych targach, na tych przekomarzaniach, na tych handelkach. Boga można sprzedać, Boga można wymienić na byle co, na 30 drobnych monet, jeśli się całe życie zorganizuje wokół tego handelku z sobą, z innymi i z Najwyższym. Bądźmy tu bardzo ostrożni. Nie o to w życiu chodzi. Nie wokół tego ma się kręcić nasz życiorys. Do zobaczenia jutro.